Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Diablo 3. I zgodnie z zapowiedzią najpierw wchodzimy dzisiaj do domów aukcyjnych. Trzeba się przygotować przed tą walką z Belialem, bo tam już się rzeźnia dzieje. Pamiętacie, jak było ciężko na poziomie Nightmare, a teraz Hell, no to już naprawdę nie ma żartów. No właśnie, mamy 24 miliony, prawie 25, więc można zaszaleć, znaczy zaszaleć, no na pewno nie będę kupował jakichś bardzo drogich przedmiotów. Zobaczcie, że teraz po wejściu tego patcha można wskazać więcej parametrów, które nas interesują w sprzęcie, aż 6, przedtem były 3. A maksymalna cena kup teraz, wszystko to pozostało bez zmian, tylko troszeczkę w innym miejscu jest. Teraz tak, czego my potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno jakiegoś lepszego pancerza. Zaczniemy od góry, amulet. Amulet, no już by się na tym etapie przydały odporności jakieś w sprzęcie, aczkolwiek 55 poziom postaci, bo taki mamy, to te wszystkie odporności tam jakieś duże nie będą w tych przedmiotach, które mają właśnie poziom 55 wymagany. Dlatego może jeszcze na odporności nie będę tak bardzo patrzył. Skupimy się na tym, co zawsze, czyli na czym? Czyli na inteligencji przede wszystkim dla czarownika oraz na witalności. O, poszukamy to sobie. Amulety jakieś, ojejku, ale dobra, trzeba, bo tutaj nam proponują jakiś za 18 milionów, jakiś legendarny. Także trzeba tutaj ograniczenie wprowadzić, powiedzmy 50 tysięcy. Co oni nam tutaj chcą wcisnąć? Coś takiego. Jakie my mamy? 174 do inteligencji. No dobra, dajmy jakąś granicę tutaj 170 inteligencji na przykład. Witalność, dajmy granicę 50. Coś tam oferują ciekawego. O, są już fajne amulety. 204 inteligencji, 101 witalności. No wpiszmy. 200 na przykład 100. Zobaczymy, czy jest dużo lepszych. Nie, tylko jeden jest taki specjalny. Za 20 tysięcy, tani nawet. Ja go sobie kupię, zobaczcie. Kup teraz, niech on już będzie. I bierzemy kolejny przedmiot. Pasek na przykład. Tutaj na razie sobie wyczyszczę. O, też tam, o, jakieś unikalne nam tutaj proponują, znaczy legendarne. Ale czy one są jakieś super? No mają lepszy pancerz na pewno. Inteligencję mają malutką, ale to pewnie losuje z różnych przedziałów. O, zobaczcie, drugi niby taki sam, ale już daje 105 do inteligencji. Mniej witalności, ale odporność na wszystkie żywioły ma. 21, nawet ładnie. I jeszcze życie dodaje procentowo. No, nie jest taki zły. Pas z włosów anioła to jest. O, ten mi się nawet podoba. Jeszcze zobaczmy. Może wpiszmy 100 inteligencji on ma. 63 witalności. Wpiszmy 60 witalności, zobaczymy, czy jakieś są podobne. Ten, ale to nie.
No dobra, kupimy sobie taki legendarny pasek, zobaczcie. Pas składa się z lekkich, lecz niezniszczalnych czarodziejskich włókien. O, i to sobie wezmę. Kup teraz. Mamy go. Dalej. Dalej. Weźmy sobie buty jakieś. Tutaj zobaczmy. Buty. A, buty z bieganiem by się przydały, ale to jeszcze bez przesady. Inteligencji mamy w butach tylko 60, tu jakieś 80 już mają, fajnie. Tylko my mamy dużą witalność w butach, zobaczcie, ładnie to wygląda. No wpiszmy 60, 100 na przykład. Czy trafi się coś lepszego? No, coś tu może być. 66, 119. Tutaj już są lepsze, ale niewiele lepsze. Niewiele lepsze. Chyba nie opłaca się tutaj na nie wydawać kasy. Zobaczmy inne. O, 70 do inteligencji, 129 witalności, jeszcze zręczność, czyli jakieś uniki dostaniemy lepsze. No, to już mi się podoba bardziej. Wpiszmy 70 inteligencji, zawężymy. Tak, tylko te jedne są za 40 tysięcy, kup teraz. Oczywiście kupujemy teraz, nie składamy ofert, bo musimy mieć szybko te sprzęty. Szybko te sprzęty, bo musimy zabić tego Beliala zaraz. Kup teraz. Może być. Buty. Dalej. Karwasze. Karwasze. Oj, trochę przesadziłem z tymi granicami. Co my tu mamy w karwaszach? Inteligencja 113. Wpiszmy 110 granicę. Witalność 24. Mało. Mało. Wpiszmy 25. Niech to co najmniej będzie. No jakieś tu są. Tu mamy 118, 32, 110, 55. O, 110, 55, fajne. 110. Ta odporność na moc tajemną to się przydaje na singlu, jak są te tajemne zaklęcia, pamiętacie, takie fioletowe, które się obracają. To też są obrażenia od mocy tajemnej tam. Dobra, 110 do inteligencji, no trochę spadnie, żywotność rośnie. Inteligencja 111, żywotność 69. No te są nawet fajne. Jeszcze zręczność dają, też uniki by wzrosły. A tutaj 127, 45. Słabe, te można kupić za 40 tysięcy, będzie lepiej. Tu jeszcze mamy niby w tych naszych odporność na ogień i regenerację życia. No ale nie, ale ta witalność tutaj jest zdecydowanie lepsza. Inteligencja tylko drobinkę spadnie, dostaniemy te uniki, wezmę to. Kup teraz. Bierzemy. Dalej. Na Pierśnik. Napierśnik. O, jakieś tutaj nawet od razu wyszły fajne. Ło! To my tutaj tej inteligencji mamy. Chyba po wejściu patcha już tutaj system teraz nie uwzględnia bonusów z klejnotów przy wyszukiwaniu. O, i to nawet lepiej teraz wychodzi. No stanowczo nie uwzględnia. Ciężko nam będzie coś takiego lepszego znaleźć, chociaż tutaj już zobaczcie, nieźle to wygląda. Nieźle to nawet wygląda. Jaki pancerz fajny. No to jest ciekawe. To jest ciekawe stanowczo. 120. Tutaj nie, to nie. No musi mieć miejsce na klejnot już. To bym chyba wziął, co? Pancerz ładnie rośnie, witalność trochę spadnie, ale to nic. Inteligencji jest sporo. Od inteligencji także zależą nasze odporności, więc ta defensywa dzięki pancerzowi i odpornościom też tam troszeczkę powinna jakoś się zrównoważyć względem tego poprzedniego przedmiotu. No, fajnie to nawet wygląda. Bierzemy to. Za 50 tysięcy może być. Dalej. Rękawiczki. Rękawiczki. W rękawiczkach może być szansa na trafienia krytyczne oraz same obrażenia krytyczne, ale na to nie polujemy jeszcze. Ładna obrona. 364. Szansa na ogłuszenie przy trafieniu, ale każde z tych legendarnych pewnie takiego czegoś nie mają. A tutaj... A nie, ogłuszenie mają wszystkie, tylko różne szanse. To na przykład 3% już. 1,2, tylko 1,8. Nie tracą wytrzymałości kamienne ręce. No dobra, ale tak, inteligencja, 125 my mamy, wpiszmy 120, pewnie już jakieś żółte będą same. Oj nie, tutaj jeszcze jakieś mają, 132 inteligencji wylosowało komuś. Za ile on to sprzedaje? Za 45 tysięcy. Ładny pancerz. No fajnie to wygląda. 50 do witalności dają. No wpiszmy jeszcze to 50 do witalności. Może coś lepszego się trafi. Ło, trafiają się. No, lepsze się już widzę trafiają tutaj. 149 do inteligencji i 60 do witalności. No wpiszmy. Wpiszmy 150 i 60. 150 i 60. Nie, no 59 wpiszmy, tam było. Jeszcze lepsze będą. 151, 74 witalności. No dobra, wpiszmy 70. A rękawiczki sobie ładne teraz załatwimy. Tylko musimy uważać na pancerz. Żeby 151, 74, 152, 70, 173, 122. Jaka masakra, zobaczcie. A te? Nie no, te trzeba wziąć. 173 inteligencji, 122 do witalności. Stracimy regenerację, co prawda. Zyskamy odporność na zimno. Nie no, te są fajne. Te bierzemy. Kup teraz. Podobają mi się. Rękawice. Hełm.
Jakiś hełm fajny trzeba zakupić. Jakie pancerze tu już są tych hełmów? 514. No dobra. Inteligencji za dużo tu nie mamy. A jeszcze może gniazdo w hełmie? Można by wybrać gniazdo, ale może na razie nie. Inteligencja. Wpiszmy na przykład 70. Witalność 60. No, mamy zawężone. O, 111 do inteligencji. No dobra, wpiszmy 110. O, jeszcze dużo tego jest. I wciąż wysoki pancerz. Zręczność. 129,83. No dobra, wpiszmy 120,80. Czy jeszcze jakieś lepsze będą? 3 nam jakieś proponują. A to 128,98. No powiedzmy 162,89. 162 masakra. Tylko pancerz, zobaczcie, jak spada. Tu jest bardzo wysoki pancerz, 357 aż. To byłbym chyba skłonny wziąć ze względu na ten pancerz. Życie nam spadnie trochę, bo w tym poprzednim hełmie naszym obecnym mamy 12% punktów do życia. Ale to nic, ale ta obrona tutaj zrobi swoje, ten pancerz właśnie. Kupujemy to za 50 tysięcy. Dobra, dalej. Spodnie też mogą mieć miejsca na klejnot. O, 120, 80 wylosowało nam jedne jakieś konkretne. 123, 60. No lepiej to wygląda. Witalność też lepsza. No i pancerz lepszy. Za 20 tysięcy tylko kupujemy. Dobrze to wygląda. Pierścionki. No z pierścionkami tak łatwo nie będzie, co widać już na załączonym obrazku. Nic nam nie wylosowało fajnego. 86,37. No wpiszmy to 90,40. Zobaczymy, czy takie się już pojawiają. O, tylko 5. 125,69. Wszystkie takie same, czyli jakiś taki... O nie, wszystkie takie same. Ten jest słabszy, ten słabszy, ten słabszy. Bierzemy, oba kosztują tyle samo. To jest chyba jakiś limit dla 53 poziomu wymaganego w pierścionku. 125,69. No to dobra, no to bierzemy. Bierzemy takie dwa, tak? Bierzemy takie dwa. No, trochę kasy straciłem. Ale jest dobrze, mamy wciąż dużo kasy. Na pewno nie wydam 24 milionów, no nie? Na ramienniki. Na ramienniki. Co my mamy za naramienniki? 68, 114. O, ale z pancerzem mamy nieźle tutaj. Zobaczcie, że niewiele większy. Przypominam, że to jest wszystko pokazywane od najwyższego pancerza do najniższego. Ten pancerz tutaj spada, prawda?
Inteligencja. 60, no wpiszmy 70, albo nie no, wpiszmy na przykład 150 może nawet. Coś takiego, 114, 52, 107, 55, 122, 122, 68, nieźle to wygląda, ale wiecie co, ja bym chyba nie zmieniał jednak tych naramienników. Dużą witalność mamy. Tutaj nie widzę, żeby coś jakoś miało większą witalność. Pancerz też przyzwoity mają ten naramienniki. Zostawimy to. Niech one sobie będą. Kapelusz czarownika. No, braliśmy już hełm, więc nie ma co kombinować z kapeluszem. Ale na pewno musimy jeszcze znaleźć co? Do lewej ręki jakieś źródło fajne może się trafi. No, na pewno się trafi fajne źródło. Inteligencja jest ważna. Obrażenia na pewno są ważne. 33, 73. Tutaj już widzimy lepsze. Inteligencja też lepsza. Witalność taka sama. 20 tysięcy tylko kosztuje takie źródło. No zobaczmy jeszcze inne. 90, o, jakie obrażenia tutaj. 25, 95, 168 do inteligencji. Tam było 187. Witalność duża. Dobra, wiecie co? Może sobie wpiszmy 180 tej inteligencji, bo to ważne. Tylko to jedno takie jest. No, ładnie komuś wylosowało. Bierzemy to za 20 tysięcy. Kup teraz. Źródło. I jeszcze potrzebujemy broni jednoręcznej. O! Ło, ale małe obrażenia mają. Ta nasza broń normalnie... A nie, bo ja tutaj mam, zobaczcie, przecież ojejku, jakieś wymagania kolosalne. Teraz. 336. Inteligencja fajna, witalność, obrażenia od trafień krytycznych. Fajne to. No, to sobie wezmę. Za 50 tysięcy. Śmiało. Śmiało, procek, kupuj tam, nie sprawdzaj innych. Dobra. I to jest ok. Teraz te wszystkie przedmioty musimy sobie włożyć do skrytki. Jedziemy z nimi. Trochę to potrwa. No i z takim sprzętem już nie powinno być większego problemu z tym Belialem. I z takim też sprzętem wkroczymy sobie do aktu trzeciego. O, i podejrzewam, że już nie zajdę do domów aukcyjnych aż przy 60. poziomie postaci. Jakoś sobie tam chyba z tymi przedmiotami damy radę. Czyli co? Wznawiamy grę przede wszystkim.
Wspólnie poszukajmy chwały.
Idziemy do skrzynki i patrzymy, co my tu fajnego kupiliśmy. Przełożymy sobie to wszystko do plecaka.
O. I jedziemy po kolei. Zmieniamy. Broń na pewno. Patrzcie, co tu się dzieje. Życie rośnie o ponad 1000. Obrażenia o ponad 1000. Ochrona też wzrasta. Super. Bierzemy taką broń. Dalej. Źródło. Zwiększa nam obrażenia masakrycznie. Spodnie. Życie masakrycznie. Hełm. Obrażenia. Życie spada, ale ochrona wzrasta bardzo. Absorpcja o 1,3, co mi się bardzo podoba. Z pancerza właśnie. Szkoda, że miejsca na klejnot nie ma, ale to nic. Jest ok. Rękawiczki zwiększają wszystko. Zbroja. Obrażenia głównie oraz ochronę. Butki wszystko. Karwasze głównie życie i bardzo dobrze, i ochronę. Teraz tak, nasz dzielny templariusz by pewnie chciał dostać ten toporek nasz, stary. No niech ma.
Dziękuję.
Dalej, co my tu jeszcze mamy? Pierścionki fajne. Jeden pierścionek, drugi pierścionek, pasek, amulet. I jest bardzo fajnie. A te przedmioty, z których korzystałem do tej pory tak długo, to je sobie sprzedamy na aukcjach, ale to już poza nagrywaniem je sprzedam. O, na pewno trochę kasy z tego wyciągnę. Pancerz 1950, obrażenia 8500, życie 38 000. Wygląda dobrze.
Musimy dotrzeć do cesarza.
Chyba możemy rozpocząć powstanie w Caldeum.
Słusznie. Ruszajmy.
Nic tu nie muszę chyba zmieniać. Promień mrozu jest śnieżyca, spowolnienie czasu, pancerz energii jest, zaklęta broń, gadzi inkrustowany pomniejszy pomiot spalania też.
Belial rozpoczął atak na miasto.
Możemy jechać dalej. Powstanie w Caldeum.
Szybko, a Szara jest już w kanałach.
Pójdzie szybko, ja tutaj nie będę się starał ratować tych mieszkańców. Po prostu tylko wyszukam wszystkich, aby pchnąć akcję do przodu.
Szybciej! Będziemy was chronić.
Odpalimy sobie te wszystkie bonusy. Troszkę zwalnia. Na początku, zaraz przestanie.
Widziałam ludzi chowających się pod wozami.
Czyli co?
Prowadź ich do kanału.
Stukamy w te wozy. Patrzymy na mapę, idziemy w kierunku tych żółtych punkcików, żeby to szybko ogarnąć.
Nie możemy narażać.
O, tutaj zobaczcie, już jakiś pocisk leci. Nie zdążyłem dojść. O, ale nie zginęli nawet. Może zmienili to w patchu, bo czasami się tam szło po tych ludzi, szło, szło, szło i właśnie nie można było totalnie dojść do nich.
Czy gniew na nas spadł?
Od razu spadał pocisk, zabijał. O, oczywiście to nie jest konieczne, aby ich uwolnić, ale jak ktoś sobie chciał zrobić osiągnięcie związane z uratowaniem 20 tych mieszkańców, no to już był problem na samym początku czasami.
Uważaj! Trzymaj ludzi z dala od tych kul ognia.
Nie z naszej winy, tam spadał ten pocisk, zabijał dwóch.
W kanałach jest bezpiecznie.
Ale teraz jakoś mam wrażenie, że więcej tych ludzi do uratowania jest, czyli łatwiej to osiągnięcie zrobić, ale może to tylko takie mylne wrażenie. Ktoś tu jeszcze chodzi za mną cały czas. Dobra, olewamy go. Trzeba uwolnić tych innych. Tu już za mną jakiś idzie, tu spadnie pocisk, to nieważne.
Nie ma się gdzie ukryć.
Tu jest trójka, co prawda nie są ukryci pod wozem, ale też musimy ich zgarnąć.
Czy gniew na nas spadł?
Tutaj jeszcze wóz uchodźców. I tutaj. No. Ale trochę kasy wydałem chyba na te domy aukcyjne, co? Tak tu 50 tysięcy, tam 40, tam 30. Jejku, bo oni nie przejdą tutaj. Chodźcie, chodźcie.
Tutaj spadają jakieś pociski jeszcze. Oj, chyba spadną na nich.
Szybko, do kanału!
Wszyscy?
Szybko, do bram! Nie mamy czasu do stracenia!
Wszyscy. Trochę kasy zgarnęliśmy za każdego, którego udało się nam uratować.
Ruszajmy!
Kulka jest. Idziemy klepać Beliala. A, to znaczy, no może jeszcze nie od razu. Trzeba do niego dostać się.
Leo, teraz!
Tam będzie ten mag, który rzucił jakąś barierę. Trzeba będzie go pokonać. Jeszcze tutaj nam wyjdą, podpalam to wszystko.
Twój pan umrze dzisiaj!
Puścimy kopułę, chociaż z takimi obrażeniami, które mamy, to to nie jest aż takie konieczne. Idziemy do góry.
O mnie się nie martw.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, jeszcze nie mogę używać kopuły, zapomniałem. Odpalę sobie na wszelki wypadek jeszcze raz te wszystkie bonusy. Super. W ogóle muszę zobaczyć, jaką mamy absorpcję z pancerza. 53,91. Obrażenia od wrogów, którzy mają taki sam poziom co my. Czyli jakbyśmy walczyli z wrogiem, który ma na przykład 60 poziom, no to ta absorpcja byłaby mniejsza.
Ukosz się przed sługami Beliala.
Dobra, tego trzeba załatwić. On tutaj blokuje przejście tą swoją barierą.
Iluzja tego czarodzieja blokuje nam drogę.
Kamyr. W spolszczeniu powinien być Kamil. <laughs> Okej. Bariera zlikwidowana. Tam zawsze stoją czempioni na samym końcu. Kiedyś chyba nie zawsze stali. Zazwyczaj stali, ale chyba miałem kilka takich sytuacji, że ich nie było. Teraz już tam zawsze stoją, tak praktycznie. Proszę mi szponowate czempionów. O, bierzemy kulki. Oto życie jednak spada.
Czeka na nas mocarny przeciwnik.
Absorpcje by się stanowczo przydały. Dobra, Archont. Z Archontem powinno tutaj to szybko pójść. Ło, eksplodują.
Jeszcze raz, córko!
Lea tam przeżyła te wybuchy, nic jej nie jest, zobaczcie.
Czuję się taka słaba. Nie wiem, czy potrafię.
Musi!
No dobra, otwierać, koniec gadania. Archont przeminie, ale to nic.
Teraz wszystko jest w twoich rękach.
No i trzeba jakoś tego Beliala tutaj będzie sklepać.
Ja muszę tu zostać i opiekować się Leą.
Trzy etapy są, tak?
Chwała nie...
Najpierw wysyła na nas swoich sługusów. Sługusi. Łatwo pójdzie. Tutaj jacyś są. Archont chyba mi się nie uda odnowić do etapu trzeciego. Ale może tam pod koniec walki będziemy mogli go jeszcze załączyć. Mam nadzieję, że za pierwszym razem tego Beliala pokonam, jednak odporności na trucizny, jak mam minimalne, to może mnie załatwić tym etapem z tymi plamami takimi. Teraz etap drugi. Etap plam, trzeba tam tych plam totalnie unikać, bo naprawdę szybko potrafi życie od tych trucizn schodzić. Oj, mało tej mocy tajemnej są.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Templariusz, musisz go bić.
Dobra, klepiemy go dalej. I co? I będzie zaraz trzeci etap. Tak jest. Że sobie wezmę kulkę.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
I zaczynamy rzeźnię. Archont niedługo będzie. Także powinienem go móc na pewnym etapie tej walki użyć. Najgorzej właśnie z tymi plamami będzie, żebym tylko je przeżył. Będę starał się jakoś pomiędzy nimi kluczyć. Dobra, odpalamy to wszystko. Odpalamy kopułę i jedziemy go. No wcale tak szybko mu to życie aż nie schodzi. Etap tych plam pewnie będę miał. Kulki we mnie wpadają co jakiś czas.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Dobra. Archonta mogę już puścić. To wykorzystajmy go. Pewnie jeszcze opluł. Jakaś kulka pewnie we mnie wpadła. Oj, plamy. Nie zdążyłem wykorzystać Archonta na maksa. Dobra, musimy kluczyć pomiędzy tymi plamami. Dobra, mam szczęście, się przy mnie na razie nie pojawiają. Wezmę kulkę. Jejku, kliknąłem miksturkę na wszelki wypadek. Dobra. Jedziemy go dalej. Musimy szybko zadawać mu obrażenia, żeby te kulki produkować. One wtedy we mnie wpadają od razu. Dzięki temu ta moja przeżywalność jako taka tutaj jest.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Dobra, muszę się troszkę odsunąć od tych jego ciosów.
Potrzebuję więcej czasu.
Odpalimy sobie jeszcze te wszystkie nasze bonusy. No, nie ma żartów z nim jednak. Dobra. Klepiemy go. Musimy wyprodukować sobie kulki. Jakby co, mam miksturę. Oj, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Dobra, klikam miksturę. Nie podoba mi się to.
Zostałem ciężko ranny!
Jakie to ma obrażenia. Muszę szybko zrobić kulkę. Muszę zrobić kulkę. Kulka, kulka, kulka.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Jakaś chyba we mnie wpadła kulka. Mamy szansę, mamy szansę. I jest kulka. Zginął. Udało się, no ale było groźnie. Były takie dwa groźne momenty. Zwłaszcza jeden taki. Co nam tu wypadło? Pewnie nic, co mógłbym zmienić po tej wizycie w domach aukcyjnych. No, dusza Beliala. W ten sposób zakończyliśmy akt drugi. Sobie jeszcze posprzedajemy wszystko. Możemy wrócić do ukrytego obozu. Ludzie się cieszą. 7:23. Belial został pokonany. O. Tyrael się cieszy. Zobaczcie, w dodatku tutaj
Panie, mam trochę nowych rzeczy. Powinieneś rzucić na nie okiem.
teraz stoi ta... Aha, to jest kupiec, chłopiec czy dziewczynka? Dziewczynka to jest, nie? Dziewczynka chyba. Dobra, tarczę identyfikujemy i możemy wszystko sprzedać.
Nie do wiary, co ludzie wyrzucają na śmieci.
Mieczyk. Mieczyk 168.
Chcesz coś z tego kupić?
Nie no, templariusz ma lepszy, nie? Ale czy ma lepszą tarczę? Niekoniecznie. Zaraz zobaczymy, co on tam ma za tarczę. Co ma templariusz za tarczę? O, 566. O, tu jest 600. Siła 34, 18, tu jest, no, ta jest lepsza. Jeszcze życie mu wzrośnie, inteligencja, czyli odporności minimalnie.
Chyba co 10 inteligencji rośnie jeden punkcik do odporności, co? Coś takiego było. Czyli teraz tak. O, pokażę wam taki legendarny mieczyk fajny znalazłem. Tylko kurde, nie będę mógł go wziąć w łapę. Chyba że się przeloguję na drugiego czarownika, ale to zaraz. Co ja miałem zrobić? Aha, włożyć klejnot. Włożyć klejnot do siły. Straciłem trochę tych klejnotów tutaj, bo robiłem tryb gwiaździsty z rubinem sobie. Tak, to dodaje siłę, to bierzemy. To bierzemy, damy naszemu dzielnemu najemnikowi.
Przyda się.
A ta tarcza, co z tą tarczą? Przetworzymy ją, żeby odzyskać klejnot. Okej. Klejnot odzyskany. A oczy jakieś, tego to nie potrzebuję zbytnio. Chociaż nie, żadnej tej esencji nie mam, widzę, migotliwej. A co mi się porobiło z tymi esencjami? Musiałem chyba sprzedać przez przypadek albo zużyłem na coś. Może do osiągnięcia, jak tam u Kowala jakieś przedmioty robiłem, żeby wylosowało konkretne bonusy. Dobra. Tego już nie będziemy potrzebować. Można to sprzedać. Czy będziemy już tylko zbierać te lepsze, nieskazitelne. I u jubilera możemy wykonywać lepsze. Gwiaździsty to akurat nie jest od razu po tych. Tam jeszcze jakieś po drodze są inne do otworzenia. Wykonaj. Jak to tam było? My znajdujemy te maksymalnie w grze, a tam w skrzynce miałem gwiaździsty, czyli jeszcze musiałem zrobić idealny, promienisty i dopiero gwiaździsty. Tutaj zauważcie, że już wymagają trzech tych poprzednich klejnotów, no nie? I sporo kasy, tutaj 30 tysięcy, tutaj 50, tu 80. Dobra. <laughs> Coś wam jeszcze chciałem pokazać. A wiem, co wam chciałem pokazać, ale to zaraz sprzedamy sobie.
W pobliżu rzecz oczywista, że w mieście jest więcej klientów.
To sobie wszystko posprzedajemy. Mogę się zreperować.
Ale wolę być tutaj. Mam lepszy widok. I żadnych.
I co? Przejdziemy sobie do trzeciego aktu. To na pewno, żebyśmy już tam byli.
Mogę wyruszać w zasadzie natychmiast.
Czy chcesz wyruszyć do kolejnego aktu?
Daj mi znać, kiedy będziesz gotów do drogi.
No chcę. Tu będzie przerywnik O, nie ma przerywniku filmowego. No dobra. Wieża strażnicza, dobra, zostawmy go tutaj. Opuść grę. Chciałem wam pokazać grafikę, animację niektórych przedmiotów takich. Na przykład pamiętajcie, znalazłem w Kaprysowie taki tęczowy miecz, no nie? Pokazywałem wam w grze, jak on wygląda, ale na przykład bardzo fajnie wygląda, jak go trzyma szaman. O, zobaczcie, jak to wygląda fajnie. <laughs> Tutaj na tym. A na przykład chciałem wam jeszcze pokazać w grze, znowu grę, tym moim lepszym czarownikiem, w grze jak na przykład wygląda taki mieczor graficznie, no nie?
Barmanie, mam trochę nowych rzeczy.
O, zobaczcie, jak to wygląda. Trzyma go na plecach teraz. Jak na przykład sobie wyjdziemy w teren, Teren, kanały Kaldeum, kopalnie nad Czarnym Kanionem mogą być. To zaraz, czy to Inferno czasami nie jest? Zobaczcie, jaki mieczem. Fajny. <laughs> Tak to właśnie wygląda. A nie wiem w sumie, jak to wygląda, jak się wyjdzie z gry, bo go nie używam. No, taki miecz tutaj graficzny. Fajna sprawa. No dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Następny odcinek już zaczniemy sobie od aktu trzeciego. A tymczasem żegnam Was. Na razie.